W dzisiejszym odcinku Pawlak chce bronić pasa przeciwko Materli. Pudzian kończy z MMA. White o współpracy z PFL. Zawodniczka UFC rozpoczyna karierę pornograficzną. Zawodnik FEN ostro o Oknińskim i jego klubie. Parnas o Koloseum 2 i walce z Ruchałą. Paweł Pawlak, świeżo upieczony mistrz KSW w kategorii średniej, chce bronić swojego pasa przeciwko Michałowi Materli w Gliwicach pod koniec roku. Pawlak zdobył tytuł, pokonując przed czasem Tomasza Romanowskiego na gali XTB KSW Koloseum 2 na PGE Stadionie Narodowym w Warszawie. Poprzez media społecznościowe Pawlak apeluje o walkę z Materlą jako swoje pierwszą obronę tytułu mistrzowskiego. Zawodnik KSW zwrócił się również do właścicieli i dyrektora sportowego KSW. Gala w Gliwicach pod koniec roku, o której wspomina Pawlak, wydaje się być prawdopodobna. Biorąc pod uwagę tradycję Polskiej Federacji organizującą wydarzenia na koniec roku w Arenie Gliwice, która może pomieścić około 15,5 tysiąca widzów. Damian Stasiak planuje swoje powroty do klatki KSW już w lipcu. Jego przeciwnikiem będzie Pascal Hintzen. Polak koncentruje się na walce w stójce, ale zapewnia, że jest gotowy na każdy aspekt rywalizacji. W rozmowie dla KSW przed zbliżającym się pojedynkiem Damian wyraził się w następujący sposób. Każda walka zaczyna się w stójce. Ja uważam się za zawodnika wszechstronnego. Potrafię walczyć w każdej płaszczyźnie. Jeśli dojdzie do parteru, to zmierzymy się w grapplingu, a jeśli nie, zmierzymy się w stójce. Pytanie, na co Pascal będzie nastawiony. Ja nastawiam się na stójkę, a jak będzie potrzebny parter, to będę go szukał. W każdej walce staram się brać i wykorzystywać to, co przyniesie samo starcie. Damian nie tylko intensywnie trenuje przed walką, ale również uczestniczy w zawodach grapplingowych, gdzie rywalizuje aktywnie. Staram się rywalizować w mniejszych zawodach. Robię to, żeby poczuć startową atmosferę. Treningi nie dają w 100% odzwierciedlenia tego, jak to wygląda na zawodach. W trakcie startu jest większa presja. Więcej wkłada się siły we wszystko. Taki start jest dobrą formą przetarcia przed walką. Zawsze też spotykam się na macie z kimś, kogo nie znam, więc to wszystko potem procentuje w walce. Wszystko to jest formą treningu i przygotowania do walki. Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału MMA Info. Wielu fanów MMA zastanawia się, jaka będzie przyszłość Mariusza Pudzianowskiego po jego porażce z Arturem Szpilką podczas gali KSW Koloseum 2. Atmosferę dodatkowo podgrzała jedna z legend organizacji, publikując filmik w sieci. Pudzianowski postanowił wziąć udział w zawodach siłaczy Strongman Cup, gdzie postanowił spróbować swoich sił. Ciągnie wilka do lasu, napisał były najmocniejszy człowiek na świecie. Dana White, szef UFC, nie wierzy, że walka pomiędzy Francisem Ngannou a Jonem Jonesem kiedykolwiek się odbędzie. White nie widzi możliwości współpracy z PFL, organizacją, do której przeniósł się Ngannou. Ostatnio Ngannou spotkał się z Jonesem podczas gali PFL, gdzie mieli się pierwotnie zmierzyć. Mężczyźni wymienili kilka uwag na temat niezrealizowanego pojedynku. Uścisnęli sobie dłonie i rozeszli się. Na pytanie o możliwość współpromocji walki Jonesa z Ngannou w programie Pat McAfee Show, Dana White krótko odpowiedział: to by się nie udało. White dodał także: gdy Francis tu był, Jon Jones chciał tej walki przez cały czas. Próbowaliśmy doprowadzić do tego starcia.
Robert Whittaker jest przekonany, że Dricus Du Plessis jest lekceważony przez swoich potencjalnych rywali w oktagonie UFC, co wpływa na sukcesy, jakie odnosi w największej organizacji MMA na świecie. Po gali UFC Vegas 75 Whittaker udzielił wywiadu dziennikarzom, w którym wypowiedział się na temat swojego pojedynku z Du Plessis. Mam wrażenie, że jeśli walki wygrywałoby się na papierze, to byłby to inny sport. Rozumiem, że tak to nie działa i rozumiem, jakie zagrożenie stanowi Dricus. Wiem, co muszę zrobić, aby osiągnąć swój cel. Wierzę, że to jedna z głównych przyczyn jego sukcesu w UFC. Walczył z zawodnikami, którzy go lekceważyli, którzy nie docenili jego umiejętności, na co zasłużył. Ja rozumiem, po co krwawiłem, pociłem się, ciężko trenowałem. Nasza walka na UFC 290 będzie wojną. Luke Rockhold, były mistrz kategorii średniej UFC, jest przekonany, że w potencjalnej walce w klatce MMA szybko pokonałby Alexa Pereira. Rockhold wierzy, że miałby przewagę nad Alexem w parterze i tam byłby w stanie rozprawić się z Brazylijczykiem. Mimo to były mistrz kategorii średniej UFC nadal zachowuje pewność siebie i wierzy w swoją umiejętność. Rockhold był gościem podczas gali Karate Combat 40, gdzie zapytany o potencjalne starcie z Alexem Pereirą, krótko skomentował, typując oczywiście swoje zwycięstwo. Mógłbym się bić z Pereirą każdego dnia. Dajcie mi 10 sekund w parterze z tym gościem. Zabiję tego syna. Transmisja programu TUF 31 zakończy się 15 sierpnia tego roku, a finały tej edycji odbędą się na gali UFC 292 w Bostonie 19 sierpnia tego samego roku w TD Garden. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez MMA Junkie, finały turnieju TUF 31 w kategorii koguci oraz lekkiej zostaną zaprezentowane wtedy. W tej edycji The Ultimate Fighter trenerami są Conor McGregor i Michael Chandler, którzy mieli walczyć ze sobą w oktagonie UFC, jednak nieznana jest jeszcze data takiego zestawienia. W programie widzimy rywalizację między weteranami, czyli zawodnikami, którzy mieli już doświadczenie w UFC, a prospektami, czyli zawodnikami, którzy nie mieli jeszcze takich szans. Obecnie drużyna Michaela Chandlera, czyli weterani, prowadzi 4-0. Mateusz Rębecki odniósł kolejne zwycięstwo w organizacji UFC. Zaraz po walce pojawiły się spekulacje, że Polak mógł doznać złamania palca w stopie, jednak okazało się, że nie było to nic poważnego. Mateusz zapowiedział, że planuje powrót do oktagonu pod koniec tego roku. W rozmowie z fanami na Instagramie powiedział: Stopa jest tylko stłuczona, lekkie zadrapanie na samym palcu. Rębecki odpowiedział również, jak czuł się w trakcie walki. Niesamowicie się stresowałem, ale tak, to chyba był jeden z moich najlepszych dni. Bardzo dobrze się wstrzeliłem ze wszystkim. Spodziewałem się dominacji. Czułem, że jestem lepszy w każdej płaszczyźnie i to udowodniłem. Mateusz opowiedział również o planach na kolejne starcie. Kiedy kolejne starcie? Listopad, grudzień, koniec listopada, początek grudnia. Tak bym chciał, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W temacie kolejnego rywala Rębecki nie spodziewa się nikogo z top 15. Nie mam nikogo na oku. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Nie ukrywam, że chciałbym jakiegoś grapplera, zapaśnika. Biorę ich normalnie i mielę. Ilia Topuria otrzymał wielkie wsparcie od swoich rodaków przed i po walce z Joshem Emmettem na gali UFC on ABC 5 w Jacksonville. Wśród kibiców znaleźli się Sergio Ramos i Ferran Torres, gwiazdy hiszpańskiej piłki nożnej. Topuria, mając wielkie szanse od organizacji UFC, pokonał Emmetta i spotkał się z Ramosem i Torresem, którzy wspierali go na Florydzie.
Adam Kownacki przegrał czwartą walkę z rzędu w ringu bokserskim, gdy Joe Cusumano pokonał go przez TKO w ósmej rundzie. Trenerzy Kownackiego zdecydowali przerwać pojedynek, aby ochronić swojego podopiecznego przed dalszymi obrażeniami. Walka odbyła się w Madison Square Garden w Nowym Jorku, a Kownacki w poprzednich starciach doznał trzech porażek z rzędu. Organizacja UFC ogłosiła zwycięzców bonusów podczas zeszłotygodniowej gali. Za najlepszą walkę wieczoru zostało wybrane starcie Ilii Topurii z Joshem Emmettem, którą Topuria wygrał na pełnym dystansie. Maycee Barber otrzymała $50 tysięcy za występ wieczoru za swoje zwycięstwo przez TKO nad Amandą Ribas. David Onama również został wyróżniony w tej samej kategorii za swoje zwycięstwo przez nokaut nad Gabrielem Santoszem. Rachel Ostovich, była zawodniczka UFC, podjęła decyzję o opuszczeniu organizacji. Teraz zamierza spróbować swoich sił na platformie dla dorosłych, gdzie planuje publikować odważne zdjęcia dostępne tylko dla subskrybentów. Jej kariera w UFC zwolniła tempa już ponad 2 lata temu, a w ostatnich miesiącach nie brała udziału w walkach. Ostovich doświadczyła ciemnej strony MMA i z powodu kontuzji postanowiła zawiesić karierę. W sumie stoczyła 10 zawodowych pojedynków, z czego 4 zakończyły się zwycięstwem. Jej ostatni występ w UFC miał miejsce 28 listopada 2020 roku, gdzie została znokautowana przez Giannę Mazany. W UFC przytrafiają się poważne kontuzje. Walczyłam w MMA przez 10 lat. Mam mocno pokiereszowane ręce. Po jednej z walk przez 2 miesiące nie mogłam nimi swobodnie poruszać, mówiła podczas jednego z wywiadów dla MMA Junkie. Zawodnik organizacji FEN Maciej Gąsiorek krytykuje Mirosława Oknińskiego i jego klub, Akademię Sportów Walki Wilanów. Powodem tego komentarza było wydarzenie na gali Wotore 7, gdzie Okniński był jednym z głównych bohaterów, a jego podopieczny Kamil Minda brutalnie pokonał swojego przeciwnika. Komentarz Gąsiorka został opublikowany na fanpage'u MMA.pl na Facebooku. Brawo Miras, jeszcze parę wygranych z zawodnikami, którzy nic nie potrafią i znowu będziecie gadać, że jesteście najlepszym klubem w Polsce. Salahdine Parnasse był gościem na kanale MyMMA.pl, gdzie w rozmowie z Jarkiem Świątkiem opowiedział o nieodbytej walce z Ziółkiem na gali Koloseum 2. Rozmowę przetłumaczył członek teamu Parnasse'a Tarek.
Ja na początku nie wierzyłem, że coś takiego może się zdarzyć, żeby ktoś doznał kontuzji 20 minut przed walką. Byłem w szoku, ja i cały mój sztab trenerski, cała moja ekipa, ale to jeszcze nie ja. Nie wierzyłem, byłem rozczarowany, byłem smutny. I potem przyszedł Marcin Lewandowski, mówiłem go, znajdź mi jakikolwiek przeciwnika, ja dzisiaj chcę walczyć. Chciałem doznać takie uczucie, walczyć przez 50 tysięcy osób, to jest inny rodzaj eventu, to jest inny stres, inny, no wszystko było dla mnie coś nowego. Walczyłem na dużych gal wcześniej, ale na coś takiego jeszcze nie miałem okazji.
Parnasse wypowiedział się również na temat walki z Robertem Ruchałą.
Jeśli chodzi o Robert, to on będzie walczył o siebie i już jestem przyzwyczajony, że każdy zawodnik, który ma w Polsce, to walczę z nim u siebie. Nie rozumiem tego, nie rozumiem dlaczego. Jeśli chodzi o Robert, to nie wiem, nie rozumiem, dlaczego on dostał mistrz tymczasowy, bo ja jestem tym mistrzem. Wszyscy mówią, że już jestem za duży na tę kategorię, ale ja nic nie mówiłem, że nie będę walczył w 6-6. Cały czas mówiłem, że będę bronił 70 i 66 kilo i że nie mogą walczyć w tej kategorii, to nie przeze mnie, tylko przez Mariana.
Jakub Wikłacz, mistrz wagi koguciej KSW, jest dobrze znany z doskonałych umiejętności parterowych, które przyniosły mu wszystkie dotychczasowe wygrane przed czasem poprzez poddanie rywali. Ostatnio Jakub otrzymał awans na czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu. W swojej zawodowej karierze MMA Jakub stoczył 18 pojedynków, z których wygrał 14, zakończając 9 z nich na parterze. Jako reprezentant klubu Czarny Smok Poznań, Jakub ogłosił niedawno za pośrednictwem mediów społecznościowych, że zdobył pas w brazylijskim jiu-jitsu. Zostałem nominowany na czarny pas z rąk Roberta Drysdale'a. Chciałbym podziękować osobom, dzięki którym byłem w stanie to osiągnąć. Przede wszystkim moim pierwszym trenerom, Szymon Bońkowski i Pawłowi Derlaczowi z klubu Arachian Olsztyn oraz aktualnym z Czerwonego Smoka, Bartosz Jezierski, Filip Sadowski i Przemysław Gnat, kolegom z klubu oraz bliskim mi osobom. Bez was nie było mnie tu, gdzie jestem. Arman Tsarukyan wyraża przekonanie, że nie powinien trenować razem z Mateuszem Gamrotem. Oba te obiecujące talenty wagi lekkiej przygotowują się do swoich pojedynków w American Top Team. Rok temu zmierzyli się ze sobą jako główna walka na jednej z gali UFC Fight Night. Po zaciętym pojedynku trwającym 25 minut zwycięzcą okazał się Polak, zdobywając jednogłośną decyzję sędziów. Jednak Tsarukyan nie pogodził się z porażką i wielokrotnie wspominał o możliwości rewanżu z Gamerem. Od tamtej wygranej Gamrot nadal utrzymuje się w czołówce rankingu. Pomimo porażki z Benilem Dariuszem, szybko odbił się, pokonując Jalina Turnera. Z kolei Arman przeszedł pełny dystans z Damirem Ismagulowem i niedawno imponująco pokonał Joakima Silvę. Brazylijczyk, podobnie jak inny potencjalny rywal Tsarukiana, Renato Moicano, również trenuje w American Top Team. W tym samym klubie przygotuje się również Arman i Gamrot. W wywiadzie z portalem Low Kick Ormianin został zapytany o możliwe wspólne treningi z Gamerem. Renato przyznał, że taka myśl nie chodzi mu po głowie. Z prostego powodu. Uważa, że w przyszłości ich drogi ponownie się skrzyżują, a wtedy Tsarukian będzie dążył do zakończenia pojedynku z Polakiem przed czasem. Nie trenowałem z nim do tej pory. Nadal jest numerem 7 w rankingu i któregoś dnia możemy walczyć. Dlatego nie powinniśmy trenować wspólnie i powinniśmy trzymać się od siebie z daleka. Dlatego, że jeśli któregoś dnia zapytają, czy chcę walczyć z Gamrotem, a będziemy na tym samym poziomie, to na pewno następnym razem chcę go skończyć. Moim zdaniem wygrałem ostatnią walkę. Miał po prostu wyjątkowy fart. To walka, którą chciałbym stoczyć, ale nie teraz, bo teraz potrzebuję kogoś z top 5.
Tony Khan, współwłaściciel All Elite Wrestling, zdementował doniesienia o zainteresowaniu zakupem Bellatora. Khan, który jest również członkiem rodziny właścicieli Jacksonville Jaguars i Fulham FC, potwierdził, że jego rodzina nie planuje inwestować w organizację MMA. Informacje te pojawiły się po wypowiedzi kanadyjskiego dziennikarza Ariela Helwaniego, który wymienił All Elite Wrestling jako jedną z firm zainteresowanych zakupem Bellatora podczas negocjacji z Viacom. Byłem bardzo zaskoczony, widząc raport na ten temat. Ja nie prowadziłem żadnych rozmów. Mój ojciec także z nikim nie rozmawiał. Szczerze mówiąc, ja nie bardzo wiem, z kim rozmawiano. Czy Scott Coker jest właścicielem tej firmy, a może tylko jej prezesem? Czy Tony Khan jest zupełnie niezaznajomiony z nazwą Bellator oraz MMA jako sportem? Znam organizację Bellator, wiem, czym jest MMA. Nigdy jednak nie pracowałem z ludźmi z tego sportu. Oczywiście kilka gwiazd UFC pojawiało się czasem w AEW, ale to by było tyle. Nie wiem, kto rozpuścił tę plotkę, jestem zaskoczony. Muszę przyznać jedną rzecz, że bez wątpienia jest to bardzo interesujący moment na robienie biznesu w świecie MMA. Zresztą podobnie jak ma się to aktualnie w przypadku pro wrestlingu. Wokół dzieją się bardzo ciekawe rzeczy. Oumar Sy, francuski zawodnik związany z KSW, ma nowego rywala w walce wieczoru gali King of Fighter. Początkowo miał stawić czoło Argentyńczykowi, Martinowi Ottavianowi, ale z powodu kontuzji Argentyńczyka został zastąpiony przez doświadczonego Austriaka, Ivo Cuka. Cuk, trenujący w chorwackim Bandog Team, ostatnio przegrał dwukrotnie z Szymonem Kołeckim i Denisem Stojnicem. Oumar Sy, będący niepokonanym zawodnikiem MMA z serią 8 zwycięstw, jest zdecydowanym faworytem w tej walce. Interesujące jest, że pojedynek został zakontraktowany w limicie kategorii ciężkiej, mimo że Francuz zazwyczaj występuje w innej kategorii. Gala King of Fighter odbędzie się 30 czerwca we Francji, będącej ojczyzną dwóch zawodników. Wcześniej w głównym wydarzeniu gali wystąpi Quentin Ruskov Domingos, były zawodnik KSW, który wcześniej stoczył pojedynek z Izu Ugonohem. Anton Racic, były mistrz KSW w kategorii koguciej, musi wycofać się z walki o pas w organizacji Oktagon MMA. Czesko-słowacki Oktagon zaplanował dwudniowe wydarzenia 28 i 29 lipca, składające się z dwóch gal. Walka Racicza z byłym mistrzem FEN Jonasem Magardem miała być jednym z głównych punktów pierwszej gali. Niestety kontuzja Chorwata pokrzyżowała plany. Nowym rywalem Magarda będzie mistrz dywizji do 61 kg ze szwedzkiej organizacji Fight Club Rush, Felipe Lima. Brazylijczyk może pochwalić się serią 11 kolejnych zwycięstw, a jedyną porażkę zanotował w swoim debiucie w zawodowym MMA. Podczas gali UFC w miniony weekend doszło do fenomenalnego pojedynku pań pomiędzy Maycee Barber a Amandą Ribas. Walka była pełna brutalności, a komentator Daniel Cormier pokazał koszulę, która została upaćkana krwią zwyciężczyni. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.